Okres wakacyjny to czas nie tylko wyjazdów, ale i przyjazdów turystów do naszego miasta, gminy czy regionu. W sondzie zapytaliśmy o miejsca godne odwiedzenia i polecenia.
Na pewno Trzebież, na pewno Nowe Warpno. No i tutaj okolicznie ewentualnie można pochodzić, pozwiedzać Police, jeżeli ktoś faktycznie ich nie zna.
Do Trzebieży można pojechać, wiem. A tak żadnych takich atrakcji, żeby... Chyba brakuje jakiejś reklamy, wydaje mi się, żeby rozdmuchać, rozgłośnić.
A proszę nam powiedzieć, skąd Państwo przyjechali?
Z Opola.
Trzebież, tam to, no jeszcze nie dokończone, remont nie, no bo wiadomo, że spalił się. Co tu jeszcze jest w Policach? A impreza ostatnio była na placu.
Remont promenady w Trzebieży został niedawno ukończony i można po niej swobodnie spacerować, ale w samych Policach są również miejsca, które warto odwiedzić przez turystów.
No dla mnie atrakcją są ruiny fabryki na przykład. Teraz już zaczęły jeździć z rad na wycieczki, panie, no nie, to dla dzieci tego.
Oprócz starej fabryki można odwiedzić Muzeum Historyczne Skarb, obejrzeć pozostałości kościoła mariackiego w Policach, lapidarium, ruiny klasztoru Augustianów w Jasienicy czy kościół szachulcowy w Niekłączycy.